Siedem gmin, miasto Szczytno i powiat szczycieński zawarły porozumienie powiatowe na rzecz rozwoju społeczno-gospodarczego. Ma to ułatwić wszystkim gminom powiatu szczycieńskiego sięgnięcie po środki unijne.
Gminy wspólnie z powiatem chcą opracować program, który umożliwi nam skuteczne korzystanie z pieniędzy unijnych w następnej perspektywie.
Te projekty, które będziemy realizować, muszą być takie zintegrowane, czyli takie kompatybilne, takie ponadlokalne. No i właśnie dlatego podpisaliśmy to porozumienie i myślę, że to przyniesie taki dobry efekt, jeśli chodzi o realizację inwestycji, realizację projektów, które myślimy wszyscy pisać.
Zintegrowany Program Rozwoju Społeczno-Gospodarczego Ziemi Szczycieńskiej to porozumienie zawarte między samorządami, ale obowiązuje też przedsiębiorców.
Jeśli chodzi o projekty, to myślę, że musimy wpisywać się z pomysłami w strategię wojewódzką, a ta mówi o wielu rzeczach, których potencjał jest w naszym powiecie. Na pewno przemysł drzewno-meblarski, bo i w Wielbarku mamy fabrykę, i w Szczytnie mamy fabrykę związane, związaną właśnie z tą branżą. To jest taka podstawowa gałąź, bo oczywiście i to porozumienie, i strategia nie jest tylko dla samorządów, ale również dla przedsiębiorców. Inna ważna sprawa to oczywiście turystyka, bo w naszym powiecie, również w mieście mamy jeziora, jeziora z czystą wodą. Również trzeba pomyśleć, co z tym zrobić. No i ważna kolejna sprawa to na pewno żywność. Żywność taka regionalna, u nas brakuje tego. I myślę, że to jest pole do popisu dla przedsiębiorców. Na pewno sprawa Wyższej Szkoły Policji, która jako jedyna w kraju funkcjonuje w naszym mieście, w naszym województwie. Tu też jest potencjał do tego, żeby wokół tego realizować jakieś projekty.
Po raz pierwszy uruchomiono wypożyczalnię rowerów w Szczytnie. trzynaście rowerów, w tym miejskie, dla dzieci i z przyczepką, zakupione zostały przez Urząd Miasta i pojawiły się w placówce Miejskiego Ośrodka Sportu przy ulicy Spacerowej. Rower można wypożyczyć na godzinę, dwie lub na cały dzień i objechać nim na przykład Jezioro Domowe Duże. Służy do tego popularny rowerowy trakt turystyczny.
Dookoła jeziora, przejażdżka.
Jeśli nie jadę do pracy, to każdego dnia w zasadzie w godzinach dopołudniowych jestem tutaj.
Ruszyła też wypożyczalnia sprzętu wodnego. Ci, którzy wolą oglądać okolice z wody, mają do dyspozycji kajaki, rowery wodne lub rejs statkiem turystycznym Jagienka. Czynne jest też boisko do siatkówki plażowej.
Czwarty rok z rzędu Gimnazjum numer jeden w Szczytnie, wspierane przez spółkę L O P kontra Elektroodpady, zbierało zużyty niepotrzebny sprzęt elektroniczny. Inicjatorkami akcji są nauczycielka biologii Alina Borodziuk i Małgorzata Niedźwiecka, nauczycielka geografii. Co roku do akcji przyłączają się kolejne osoby i instytucje.
Z roku na rok jest nas coraz więcej, więc naszą, w naszą akcję w, wspiera coraz więcej osób, z czego bardzo się cieszymy.
Centrum Edukacji Ekologicznej daje nam sześćset pięćdziesiąt złotych. Starostwo udostępnia nam garaż, który widzimy za nami, żebyśmy mogli gdzieś składować te elektroodpady. No i Urząd Miasta y, zezwolił na oplakatowanie i udostępnił informacje na stronie urzędu y, na temat naszej zbiórki.
Pomaga nam nauczyciel W F u, pan Artur Trochimowicz, oraz woźni z naszej szkoły, pan Mirek i pan Robert.
Oraz mąż pani Aliny Borodziuk, pan Leszek.
Panowie z D P S-u przychodzą i pomagają nam nosić różne ciężkie rzeczy. Są lodówki, są kuchnie i telewizory ciężkie i faktycznie sami sobie byśmy z tym nie poradzili.
I wszystkim też dziękujemy za pomoc.
Firma z Warszawy odbiera co roku ze szkoły elektroodpady, a szkoła otrzymuje za to drobne pieniądze przeznaczone na pomoce naukowe. W ubiegłych latach gimnazjum zebrało ponad dwadzieścia ton odpadów. Dziś już widać, że w tym roku odpadów zebrano więcej niż w roku ubiegłym.
Jeden chłopak od nas ze szkoły przywiózł czterdzieści tosterów, opiekaczy i gofrownic, z czego dziewięćdziesiąt procent jeszcze działała. Dostaliśmy taki stary aparat na korbkę jeszcze po prostu sprzed drugiej wojny światowej. Odkurzacze, które mają na dwa wejścia, że w jedną stronę wciąga, w drugą stronę można coś pompować na przykład. Takie pralki stare, okrągłe, albo żelazko całe z metalu, które miało wtyczkę na końcu tylko.
Przyszedł jeden pan i przyniósł nam maglownicę, taką bardzo starą jeszcze. E, najwięcej mamy telewizorów w tym roku.
Większość rzeczy nawet działa, które tutaj ludzie nam przywożą. Tylko mają jakieś drobne ubytki, na przykład telewizor nie ma koloru czerwonego lub w D V D nie działa jedno wejście.
Klasy gimnazjum rywalizują ze sobą o to, która zbierze najwięcej elektroodpadów. Zwycięska klasa pojedzie potem w nagrodę na całodniową wycieczkę. Jednak plusów całej akcji jest znacznie więcej.
Wcześniej takie elektrośmieci były spotykane w lasach czy gdzieś na obrzeżach miast. No a odkąd są zbiórki organizowane, no to ludzie z miasta jak zobaczą plakat, no to przywożą do nas wtedy i bynajmniej nie zaśmieca się, się, się środowiska.
<laughs> Jeden pan, od którego odebraliśmy odpady, dał nam grzybki marynowane w słoiku w nagrodę, w podziękowaniu za to. I w tamtym roku też jednemu panu zepsuło się radyjko i poprosił, żebyśmy, jeżeli znajdziemy jakieś działające, to żebyśmy mu zamienili. I tak się właśnie stało. Za dwa dni przyjechał i dostał jakby nowe.
Śmiało można powiedzieć, że w akcji zbierania elektroodpadów korzystają wszyscy.
Jedenasty konkurs młodych talentów już za nami. Były dwie kategorie. Do muzycznej zgłosiło się sto osób, a do plastycznej sześćdziesiąt osób z całego powiatu. siedemnastego maja na scenie Miejskiego Domu Kultury w Szczytnie wystąpili laureaci konkursu muzycznego. W tle zaś stanęła wystawa zwycięskich prac plastycznych. Organizatorem imprezy było Stowarzyszenie Humanitarne Dar Serca. Szczytno odwiedzili turyści z Turcji i Austrii. Delegacja sześciu osób spotkała się z Danutą Górską. Burmistrz Szczytna zaprezentowała gościom miasto i jego sztandarowe atrakcje. Na początku wycieczki turyści musieli zaliczyć panoramę miasta z wieży widokowej i zwiedzanie Muzeum Mazurskiego. Wizyta austriacko-tureckiej grupy była elementem jednego z projektów organizowanych w ramach współpracy z Uniwersytetem Trzeciego Wieku przy Fundacji na Rzecz Poprawy Jakości Życia Odnowa. dwudziestego drugiego maja Miejska Biblioteka Publiczna wystawiła spektakl Cudowna lampa Aladyna. Wystąpili aktorzy ze studia małych form teatralnych Artres Krakowa. Przedstawienie obejrzało blisko sto pięćdziesiąt osób, głównie dzieci w wieku przedszkolnym i ich rodzice. Przedstawienie miało charakter interaktywny, co znaczy, że najmłodsi widzowie mogli wcielić się w rolę aktorów. Barwne kostiumy, orientalna muzyka i elementy scenografii w pełni oddały egzotykę krajów Dalekiego Wschodu. W Miejskiej Bibliotece Publicznej w Szczytnie odbyło się spotkanie z autorem książki Kobiety – Droga do sukcesu. W bibliotece były też niektóre z bohaterek opowieści. Książka opisuje historię kobiet przedsiębiorczych z Warmii i Mazur. Jej celem jest inspirowanie młodszego pokolenia kobiet do podejmowania wyzwań. Książka pokazuje, że droga do sukcesu nie jest usłana różami i przekonuje, że warto jednak w życiu posmakować przygody z przedsiębiorczością. trzydziestego maja w czwartek rozpocznie się maraton rowerowy Gwiazda Mazurska. Czterodniową imprezę rozpocznie czwartkowa jazda indywidualna na czas dookoła Jeziora Domowego Dużego. Rejestracja w bazie wodnej przy ulicy Spacerowej między trzynastą a siedemnastą. Start pierwszego zawodnika jazdy indywidualnej na czas wokół Jeziora Domowego Dużego o godzinie szesnastej. Proszę pamiętać, że w tym czasie ścieżka rowerowa będzie zamknięta. W kolejnych dniach maraton odwiedzi Jedwabno, Purdę i Nidzicę. Do wyboru są trzy dystanse różnej długości. Do dyspozycji zawodników na maratonach będzie miasteczko rowerowe z cateringiem i serwisem rowerowym. Organizatorem maratonu jest Cezary Zamana, znany kolarz i zwycięzca Tour de Pologne. W sobotę pierwszego czerwca Dzień Dziecka z Mazurskim Pofajdokiem. Impreza odbędzie się w ramach profilaktycznej akcji Postaw na rodzinę. A w programie zawody i zabawy muzyczne, sportowe i plastyczne. Cała masa darmowych atrakcji, by umilić czas dzieciom i młodzieży. Serdecznie zapraszamy.
Miejski Ośrodek Sportu zaprasza na pierwsze Mistrzostwa Szczytna o Puchar Burmistrza w wyciskaniu sztangi leżąc. Zawody odbędą się piętnastego czerwca o godzinie dwunastej na plaży miejskiej. Muzeum Mazurskie w Szczytnie zaprasza od dwudziestego piątego maja na wystawę fotogramów Ryszarda Sobolewskiego zatytułowaną Barwy Meksyku. Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Wileńsko-Nowogródzkiej w Szczytnie zaprasza na dziewiętnaste Dni Kresowe. Impreza ósmego i dziewiątego czerwca w Miejskim Domu Kultury i przy kościele pod wezwaniem świętego brata Alberta. Miejski Ośrodek Sportu w Szczytnie zaprasza pierwszego czerwca na konkurs piosenki żeglarskiej Szanteczka dla dziecka. Zgłoszenia uczestników będą przyjmowane do dwudziestego dziewiątego maja. dwudziestego ósmego maja podsumowanie całorocznej działalności Miejskiego Domu Kultury. W programie występy taneczne, muzyczne i teatralne. Start godzina siedemnasta. Wstęp wolny.